Hej, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Farming Simulator 2013. Z tej strony Lufty, jest ze mną dzisiaj Chmielu.
Siemano.
Jak zawsze, no i będziemy starali się pojechać, coś tu stworzyć na tej naszej mapie. Chmielu tam sobie sieje, znaczy nam sieje. I może mieć małe ZW potem, tak więc tam się nie stresujmy. A ja, jak widzicie, zacznę kosić trawę. No i nagrywam, jak widzicie, z kamerką, OBS-em. Udało mi się zrobić to.
OBS-em nagrywasz?
Ta.
O.
Ogarnąłem. Nawet mogę live'y robić z tego teraz, z trzynastki. Tak ogarnąłem, no. Ale ładny skin trawy tu jest. No, jak widzicie, robimy taki jesienny pokos trawy, tak ostatnio można pokos przed zimą, można powiedzieć. Nie powinno tak się robić, ale my tak robimy, bo krowy nie mają co jeść, a muszą coś jeść. Więc trochę dziwnie ta kosiarka działa. Jakby pod...
Którą masz Sipmę?
Kosiarkę? Nie. Rotacyjną Z173 i kosi tak pod ukosem, no nie? I czasem nie zostawia tej. I czasem w ogóle nie zostawia nic za sobą, nie wiem czego. No ale dobra. Niech będzie. No ale spróbujemy tak to wykosić. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Próbuję to obejść dookoła i potem będę już tak jakoś równo w miarę jechał.
Które pole robisz?
Które pole robię? Robię pole number... Znaczy naprzeciwko gospodarki tą łąkę.
A, to co my przejeżdżali.
Tak. Dokładnie. Dokładnie to robię. Ja zrobię sobie tylko jedną małą rzecz, wyłączę sobie przeglądarkę. Bo mi z tyłu Simple skakał i tak trochę słabo.
O, a mi się FPS-y uspokoiły i...
Ja mam cały czas 60, no nie? I w 60 nagrywam. Więc siądę normalnie. Bo mnie tak tu boli noga, tak na nodze siedziałem. No i to będziemy sobie kosić powoli. A nie wiem, czy tak kosiarka się tak powinna układać. No kosiarka nie powinna się pod kątem układać, jak się kosi ją, no nie?
Okay.
Bo ona mi się pod kątem układa.
Nie, ona tak powinna być. Te stare tak mają.
Mhm.
A to nie jest rotacyjna.
No możliwe, ja tam nie wiem, nie znam się.
Dodam trochę gazu, bo za wolno jeżdżę.
Tak. Kątem to aż nie. Trochę przesada to jest.
Co?
Trochę przesada, żeby tak pod kątem było.
No bo to no nie może tak kosić, bo to powinno mi się równo, powinien dysk iść po ziemi, no nie?
No, czekaj.
Spoko. No i teraz Chmielu zrobił małe ZW, no bo niestety, jak wiecie, on ma tam, krowy tam do ogarnięcia, świnie i w ogóle. <laughs> Czy co on tam ma do ogarnięcia, a my, jak widzicie, jedziemy kosić. No. I taka sytuacja. I kochani, chciałem wam opowiedzieć o tym, co już niedługo na moim kanale. Jak to było mowa, będę starał się robić co czwartek albo co piątek będzie odcinek z ETS-a, tylko i wyłącznie z ETS-a. Godzina 15 ETS, czy tam godzina 12 będzie ETS, jeszcze nie wiem. I tak samo będzie American Truck Simulator, będzie też jednego dnia. Będziemy teraz szli bardziej w gry symulacyjne, co?
Jakiego? Jakiego dnia?
W czwartek albo w piątek, bo w piątek chyba planowałem ETS-a samego, no nie? Bo nie chcę, żeby tak jak wujek Bohun ma na przykład, no nie? Bo wujek Bohun ma w niedzielę, jeśli się nie mylę, ETS-a.
No.
No to ja chcę, żeby to nie było tak, żeby ludzie też mogli poglądać i u mnie. Żeby nie było, że kopiuję czy coś takiego.
Ale multi.
A Tak, multi.
Ale multi, tak?
No i ogólnie, znaczy do singla to raczej nie, bo singla tylko będę jechał na razie z American Truck Simulator, no nie? Jak będzie, wyjdzie niedługo. Trochę niedługo wychodzi, jeśli się nie mylę.
No, za niedługo.
Coś mi Krzysiu mówił. No i tak to zrobię właśnie wtedy w taki sposób, o. No.
Dobrze, że zobaczyłem do siewnika, bo zaraz mam pusty.
No to pojedź do Mariana sobie nasypiesz.
Po co jestem obok naszej farmy?
A, no to chyba, że tak. A, ja zapomniałem pracownika puścić, żeby orał. Zaraz puszczę.
A, tam, tam na tym bocie, on tam się zawiesza.
Nie zawieszę się.
Mi się zawiesił ostatnio.
Mi tam nic nie zawieszą, mi wszystko działa. Ja zaraz tylko dojadę sobie do gospodarki, tam skoczę. No, jak widzicie, mam koszulkę nawet uczelnianą.
O.
Mam koszulkę własnej uczelni, mam, promuję uczelnię. Nawet dostałem za darmo. Znaczy, no nie tak za darmo, bo musiałem sobie wykupić ten. Jak to się nazywa? To. Musiałem sobie wykupić ubezpieczenie, no. Ale to dlatego, że byłem na sekcji i tam dostałem. No, jak mnie pieruna swędzi nos. Jak ja nie lubię takiej sytuacji. Jak mnie swędzi nos, to czuję się wtedy niekomfortowo.
Co tu na tym polu chcesz siać?
Na którym? Ty tam pszenicy miałeś siać.
Ale wiem, ale chodzi, co tutaj chcesz siać na tym, co orzesz.
Na tym co ram? Nie wiem. Nie mam jeszcze planu, ale chyba kukurydzę będę chciał zasiać. Bo kukurydza wtedy z kukurydzy zrobimy sobie kiszonkę, no nie? Taki plan był.
Czekaj, gdzie tu jest? Głupi jestem, gdzie tu jest nasypywanie?
Zaraz ci pokażę. Ty puszczę pracownika.
O, tu masz, chmielu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Pada sobie wezmę, pada sobie wezmę.
Tu.
Nie widzę cię.
Tutaj musi w te trzecie drzwi wjechać.
Aha, dobra, dobra. W sumie nie nasypywałem tu jeszcze.
No, wrzucaj jedynkę i ogień. Ja raz w swoim życiu kosiłem trawę, ale to kosiłem zatorem. Trawę to pamiętam, że gaz do dechy, trójeczka i ogień. Ale czy mi tak dziwnie jakby zahaczała kosiarka. No, zobaczcie, kosiarka zahacza się jakby nie patrzeć o ten. Jakby była za blisko podczepiona, tak wydaje się. Jakby się zahaczała, no. Co zrobi taka kosiarka? Ale no fajny wygląd ma, fajny wygląd ma i to jest dużym plusem tej kosiarki.
Bo ja na ciebie jej nie było.
Bo inaczej by jej tu nie było, dokładnie. No a my mamy dosyć dużo koszenia. Tak więc tu dosyć zanim ja to skoszę. To chyba ze dwa odcinki, nie no poza odcinkiem sobie to dziabniemy.
Ja
Możliwe, że tak. Nie wiem, że i Marian dzisiaj jeszcze do nas zajrzy. No zobaczymy, bo dzisiaj jest strasznie zabiegany dzień, strasznie, no to powiedzieć, szalony dzień. Szalone telefony i w ogóle.
Kiedy ten odcinek będzie? No wiesz u kogo?
Dzisiaj.
Ale...
Ten z tym człowiekiem?
No.
No w sobotę. Tak mi się wydaje. No zresztą nie wiem, będę wiedział dopiero później.
Oglądać.
No będę jaja, ja już tu mówię, będę jaja.
To będzie znowu...
Johnny znowu będzie pokazał, że go nie było. Ale to nic, nie przejmujmy się.
To?
<laughs> Ale widziałeś, jaką miniaturkę zrobiłem do typowego tego rolnika?
Nie oglądam tego.
O, dzięki. No, trzeba było kuna ekipę BHZ, bo Krzychu tam wstawił i potem Maniek to przerobił, no nie?
<laughs> Bo nie mam...
I Maniek tak przerobił i napisał ten Krzychu coś tam, Kaj węgiel mój jest, no nie?
No.
A mi taką chmurkę, co on pierdoli? <laughs> To jest fajny pomysł wyszedł.
Nie mam kiedy teraz w sumie oglądać.
Jak ty w domu siedzisz, no to jak nie masz kiedy?
No ale... Ja nie wiem, jak jeśli siedzę w domu, to idę na trening.
Chyba w Pici Polo, na duże bramki.
Nie ogarniam tego.
Chyba będziemy musieli jeszcze jedną kosiarkę sobie kupić, we dwóch będziemy tu ciupać.
Marian ma chyba.
Albo kurde, wziąć, nie, albo w następnym odcinku po prostu ty będziesz kończył, no nie, ja będę od razu przewracał za tobą. I to też byłby plan.
Jak to skończę siać?
No raczej skończysz, jak nie to się będzie coś wymyślić.
Bo jestem w sumie na tej, obok tego słupa.
No, to nie jest źle.
Kawałek robię.
My dopiero 9 minut nagraliśmy, tak więc nie jest źle. Przynajmniej nie będę musiał teraz renderować odcinka. Od razu leci na YouTube. Tak więc jest nieźle, powiem wam. Dobrze, że to ogarnąłem tego OBS-a, męczyłem się z nim troszeczkę. Ale pomyślałem, skoro 15 działa mi w konfiguracji, jak ustawiłem sobie zgodność z Windowsem XP, no nie?
No.
I uruchomienie przez tego administratora. Tak samo wziąłem uruchomienie przez administratora i zgodność z XP i proszę bardzo, działa wszystko. Nic się nie ścina. Tak więc kochani, live'y też będą z 13, tak więc możecie być na to gotowi, możecie przygotować swoje niedługo te, bo prawdopodobnie live będzie w piątek chyba. Chyba że w piątek będę wychodził z moją dziewczyną, bo możliwe, że będziemy na drinka szli.
To jutro.
No to też tak może być, ale to nie wiadomo, ogoliłem się nawet. Powiem wam, że jeszcze muszę pójść do fryzjera, bo już mi gorąco w tych włosach, ale to nic. Takie info. A
My chociaż mamy pokoszone, a nie jak inni tutaj.
no i nie mają pogorzone już, no.
Obok.
A tamte to wiesz, to z nim przez całej mapy nie wykosimy, to byśmy kosili przez cały sezon, byśmy całą mapę kosili. A wiesz, że my najlepsze, że my siedzimy na strefie gier? Bo zapomniałem nas przerzucić.
O. A.
Czekaj, zrobimy trika. Przepraszam, że tak będzie teraz, ale no muszę się zabezpieczyć w razie czego. Edit channel. Tak, voice. Zaraz, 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 zaraz. Limited max users, tak?
Channel edited.
Dobra. <laughs> Tak więc się zabezpieczyłem, żeby już nas nie przerzucać. Zabezpieczyłem się w formie takiej, że po prostu dwie osoby tylko mogą być na tym kanale teraz. Więc ja i Chmielu, no wiecie, jakby tak wpadłby ktoś nagle jakiś, nie wiadomo, ktoś zacząłby nas wyzywać, no i co by ja bym wtedy zrobił? To by było przykre, nawet dla mnie.
Renderowałbyś musiał.
Właśnie bym musiał wtedy wyciąć to, a tak nie będę musiał wycinać. No i to jest dobrze i za to powinniście zostawić już łapkę w górę. No, że Lufty pomyślał. A i ogólnie chciałem powiedzieć, że do tamtych komentarzy, co tam były pod filmem z kombinatu, tak, będę niedługo losował, tak jakby z tej puli osób, które tam napisały komentarze, będę losował te po prostu niki sobie tam wkleimy w randoma i wylosujemy dwie osoby, które będą mogły wbić do nas na TS-a i porozmawiać z nami w trakcie odcinka z kombinatu. Tak więc oczekujcie wiadomości na YouTubach, bo inaczej się z wami nie mogę skontaktować. No.
Czemu ja o tym nic nie wiem?
No bo nie było cię na kombinacie. Bo to Sobon wymyślił, no ja już dokończyłem, no nie? Żeby nie robić z dupy, inaczej z gęby dupy, czy jak to tam się mówi, no to będzie tak jak obiecaliśmy, no. Czy po prostu jak ktoś, bo było tak, że sprawdzaliśmy kto dokąd ogląda film, no nie?
Ale... No.
I jak obejrzeli do końca, tam było Zołza, a w środku jeszcze była Sztacheta, no nie? Jak ktoś napisał te dwa komentarze, to brał udział, że możliwość wystąpienia w odcinku z nami, po prostu bycia na TS-ie, no nie? Bo więcej osób już nie wejdzie na mapę. No. Czy nawet będzie możliwość zagrania, to też takie tam.
W sumie. Bo to tak na odcinku nas jest około 5-6 zawsze. Na 5 tak.
No tak, no ale no nawet na kombinacie jest dużo osób, no nie, a tam no, trochę tak ciężko, no ale możliwe, że i będziecie mogli wystąpić, no zobaczymy.
No to.
Ja to będę robił losowanie, tak więc spokojnie w przyszłym tygodniu na pewno będzie już to wszystko udostępnione. Bo jak na razie to za dużo roboty i za dużo tego wszystkiego się dzieje.
Zbieram.
I człowiek nie daje rady, bo po tych świętach to ktoś tak się rozleniwił, człowiek. Dupa urosła i w ogóle.
Zgrubnął.
No nie no, zgrubnąć to nie zgrubnąłem. Przytyć nie przytyłem też. Ale za to wczoraj miałem takiego kaca, że nie mogę nawet do komputera siąść. Dopiero wieczorem zagrałem sobie dwa mecze i tyle.
A, widziałem, że wczoraj grałeś.
No. To dopiero wtedy wieczorem siadłem, przez cały dzień umierałem, tak więc. Mówię, ludzie, alkohol to zło. Nie pijcie alkoholu, przepraszam. Ja już powiedziałem, że nigdy więcej nie piję z nimi alkoholu, bo ja tak nie lubię alkoholików, że i alkoholu, że to ja nie wiem, no ale do pić kazali, no to musiałem.
Aha.
Co?
Jada jedynka mi się cały tył podlepił.
A ora ten nas pracownik? To ja tak nie widzę.
Zawiesił się na błocie.
Na błocie się zawiesił?
Tak, mówiłem ci.
Tam błoto jest?
Tak. My to z Marianem testowaliśmy ostatnio.
A to nie wyciągniesz go teraz.
Nie. Trzeba walnąć albo mieć hol.
Aha. A to my hola mamy? Ja tu dodawałem chyba hola.
Nie mamy. Nie mamy.
Nie mamy?
Nie mamy.
No dobra, no to trzeba będzie go wyciągnąć. Hola trzeba będzie mu w takim wypadku kupić. Nie wiedziałem, że on się tu zawiesi. Nie spodziewałem się takiej sytuacji.
Zawiesił się właśnie. Ja też. Nie zawiesi się. Się przekonałem.
No i się zawiesił. Jezus Maria, to takie omijaki tu się robią. Na zakrętach. Trzeba potem to jakoś wygładzić ładnie.
Właśnie miałem dzisiaj solo ETS-a nagrywać, no ale już zagrałem se dwa Faceity, no i już mi czas przestał pozwalać na to.
Jakby mnie nie było, to byś dalej grał.
No, tak. No właśnie czekałem, że ktoś tylko się pojawił, no nie, nie wiedziałem nawet, że ty jesteś.
Nie.
Ciekawe, czy jakbym podniósł...
Nie.
Oj, nie będzie kosić.
Kury. Nienawidzę tego.
Czego?
Tego hydropaku.
Świetna sprawa.
Nie, bo mi nie opuściło siewnika. Jadę i nie opuścił mi.
Jadę i nie sieję. Już bliżej niż dalej, tak więc jest dobrze. Ale mało paliwa mam, będę musiał jechać zatankować od razu. Więc pojadę, zatankuję sobie. I powiem ci, Chmielu, że chyba zacznę drugi komputer składać.
Do siebie?
Tak, ale taki gorszy, wiesz? Znaczy taki gorszy, taki do 2000.
Aha, żeby tylko, że na jeden raz nagrywać?
Na jednym nagrywać i streamować, a na drugim grać. Bo zobaczyłem, na CS-ie strasznie to widać, no nie?
No.
Jak grałem w CS-a i streamowałem, to strasznie miałem spadki FPS-ów i strasznie ciężko się grało. Bym powiedział. Ale i tak, ja teraz gram jak warzywniak. Właśnie nie wiem, co jest z tego powodem. Muszę tu się pójść do psychologa i to porozmawiać na ten temat. Dlaczego? Będąc tak dobrze mi się grało, to teraz gram tak... No.
Jak dupa.
Dobrze, też dobrze gram. Tylko że trochę w innym tego słowa znaczeniu. Tak dobrze mi się gra. Dobra, otwieramy kurek, otwieramy maskę i ogień.
Nie wiem.
Lej się.
Nie wiem, bo nie grałem dawno w CS-a.
No chłopie, taki warzywniak, że to masakra. No mi to się przykro zrobiło, że ja i warzywniak?
Ja chciałem być w Virtusach. <laughs>
Ja chcę kuna być przyszłym Virtusem i ja chcę zastąpić na przykład Neo w zespole, o, jak kiedy pójdzie, odejdzie na emeryturę, o, taki mam plan. Nie, a tak naprawdę to chciałem zagrać sobie na jakimś turnieju takim lanowym, to by było dla mnie spełnienie i dziękuję. A myślę, że to zaczęło się oddalać, bo zacząłem grać jak Silver, tak więc no. Myślę, że nie ma sensu. <laughs>
Ja właśnie chcę spać do Silvera.
Ja wolę grać w farminga, to chyba najlepiej mi wychodzi jak na razie.
Ale ci powiem, o 19:22 kosić trawę, no to tak nieźle, no nie? Niezły pomysł.
Hejtowo.
A z jaką prędkością powinno się kosić w ogóle trawę? Tak z 12, 15, znaczy tak z 15 może być do 20, no nie?
Od 10 do 15 już tak najczęściej tak już taki lepszy już.
Mhm. No dobra, to ja będę 16, niech będzie. Na trójce dziabiemy.
Nie wiem, nie kosiłem nigdy rotacyjną.
To czym ty kosisz?
Krona.
Czym?
<laughs> Kronę.
A, rozkładaną.
Kronę. No.
Ale mnie coś gilgocze po nosie. Ja pierdzielę. Ach. Dobrze, że nie kichnę. No czy normalnie jakby mi włos jakiś tam wpadł.
Kurde, nie dzwonią po mnie, to jest dziwne.
Gdzie?
Mam jechać odśnieżać.
Śnieg u was pada?
O!
Nieźle. A mi to teraz tak się zimno zrobiło, że to masakra.
Ale załamałem się. O drugiej nad ranem do mnie zadzwonili.
Żeby odśnieżać?
No.
Słabo.
Myślałem, że mnie coś trafi.
No skoro ma się pług, no to trzeba odśnieżać, no.
Chcę rozsypywać kamienie.
Jak kamienie rozsypywać?
Szlakę na drogach.
Co?
Szlaka jeszcze na drogi szlakę dajemy.
Szlakę? Co to jest?
Żeby ten lepiej trzymało się auto.
Mhm, nie znam. Nie słyszałem.
Niektórzy dawają sól, a my nie.
Znaczy sól i piach, no nie?
Szlakę. Nie wiem dlaczego.
No też nie wiem. A sól to się daje dlatego, że no sól jako swoją tą gramaturą, no to poprawia ten, przy prędkość topnienia tego.
Jego.
No. Topnienia lodu, no nie? To, czy tak samo większe tarcie zwiększa, bardziej coś takiego, no takie pierdoły, no. I musi być gruba sól, nie z wieliczki, tylko taka gruba. Pamiętajcie, jak chcecie posypać, to taką, jak robicie na przykład te ogórki, no to taką peklową sól sypiecie sobie schody, czekacie, czekacie, podgrzewacie i już nie jest ślisko. A jak będzie ślisko, to powołacie się na mnie, to no. Wiecie, że to mówił Lufty. Jak ktoś się połamie, to już nie mówcie, że to mówił Lufty. Bursztynek, bursztynek.
Kurde, teraz mam najgorszy ten.
Dlaczego?
O słup.
Mhm. To w koło słupa musisz siać. No nawet jakoś to idzie, powiem. No nie spodziewałem się, że tak będzie dobrze szło. To koszenie tej trawy.
Nie wołają mnie jeszcze.
A dosypię u was cały czas tam śnieg?
No.
Co ty pierdzielisz? Dlaczego u mnie nie ma tak dobrze? U mnie tylko trochę tego śniegu jest tak. Bardziej to wygląda jak tak marzec, jak to się roztapia wszystko, niż jak to by miało być środek zimy, no nie? Ale nie powiem, w stopy mi zimno. Dlatego, że mam słabe skarpetki. Bursztynek, bursztynek.
A też jest do niczego, jak odśnieżasz, a pierwszy raz to robisz.
Oj, no to wiesz, ty nie możesz przecież po samej jezdni szurać, no nie? Przecież ty spieprzysz wtedy.
O.
A masz gumową nakładkę na pług?
O.
No to dobrze.
Ale to tak trzeba uważać, bo ja mam taki pług, że mi wystaje ileś tam centymetrów jeszcze za traktor.
To możesz szurować. No tak, bo musisz to dalej tam wysyłać, no nie?
No. I niekiedy jak pojadę na takie drogi dojazdowe, to trawę biorę.
A no to normalne.
To mnie wkurza już.
No tak, ale no szkoda pługu, no nie?
I szkoda opieprzu od sąsiadów.
No, ale ty masz jeszcze ten. Do przedniego tuza, no nie?
No, do przedniego.
Myślałem, że do tyłu masz. Bo też są takie, co do tyłu się i z tyłu zgarnia, no nie?
No tego u mnie się zbytnio nie spotyka.
Znaczy to u mnie to na osiedlu jest taki traktorek, co się z tym jeździ, tam odśnieża, ale to tylko to się sprawdza przy niskich opadach, no nie? Bo jak są większe opady, to dupa. Bo to ci się zapycha wtedy wszystko i musisz podnosić, no nie?
No.
Znaczy to taki traktorek, taki osiedlowy mały traktorek, żeby tam jakieś drzewo ściągnąć czy coś. A cement przewieźć. Bursztynek, bursztynek. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, nie udawaj. Okej, to jest. To jest. No i dalej. Kurde, jeszcze mi... No ponad... Tak bym powiedział, z 1/3 może wykosiłem dopiero pola.
Tylko będzie kijowo, te omijaki trzeba tu popoprawiać.
Właśnie jadę w poprzedniak od drogi.
A dużo ci tam zostało jeszcze pola?
Nie, ten słup.
Mhm. No git. To akurat będziesz mógł pomóc mi potem kosić. Trawkę. A ciekawe, czy jak masz pokosówkę, no nie?
No.
Czy po pokosówce można na przykład rozgarnąć trawę i zrobić z tego siano? Czy to nie za bardzo?
Powinno. To żadnego tego nie ma.
No ja tam nie wiem, no. No bo to nie mieli, bo to tylko jakby z przodu header, no nie, ci tnie tą trawę i z tyłu zostawia ci na pokos.
No. Ile ci jeszcze zostało?
Mi? Wciul, chłopie. Nie ma szans, żeby to w jeden odcinek skosić.
A, to wiadomo.
Znaczy, no to nie, no może już nie, na pewno mniej niż połowa, tak mi się wydaje.
Kurde, teraz tej kasy idzie na wszystko.
W sensie?
W ogóle kasy.
O niestety.
Jak ja ostatnio. Czekaj, kiedy ja byłem? W piątek. Nie, w poniedziałek płacić prawko. To Jezu.
A, no to droga sprawa, to naprawdę, to akurat przyznaję, droga sprawa. No ale ogólnie takie sprawy, no życiowe to są drogie, no. Przyznaję, znam ten ból. A najgorzej tak jak płaci za mieszkanie.
No.
Bo jakbyś miał swoje, zapłaciłby za czynsz, no i w dupie byś miał wszystko. Tak, to teraz trzeba wysłać właścicielce. No tyle, że mam w porządku właścicielkę w stosunku też do mnie, no nie? Bo nawet jak ja się tam spóźnię z płatnościami, to ja jej mówię, że no po prostu teraz, no nie mam i później pani zapłacę, no i nie ma problemu, no nie? Ale jakby dajmy na to, bym miał takiego gościa, który powiedział, że jak się spóźnię, to od razu wywala mnie, no to Jezus Maria.
By było.
No było słabo. Znaczy to wtedy musiał wszystko w terminie płacić, no nie? Musiał inaczej żyć, teraz mogę trochę sobie bardziej poszaleć, bo wiem, że na mieszkanie mogę później troszeczkę zapłacić. Muszę poszaleć, no może nie jakoś za bardzo nie zaszaleję tutaj z moimi funduszami. No ale najważniejsze, że teraz klub mi się trafił, to jest. Dziękuję Panu Bogu, że trafił mi się klub, kurde, to jest po prostu... Jeszcze tacy ludzie tam są, jacy są, to jest po prostu magia. Magia tego miejsca i magia, że mi się udało to wygrać ten konkurs śmieszny. Znaczy no wygrać, no. Dzięki pomocy znajomych, no, ale udało się, to najważniejsze.
Coś ci pomogli.
No wiesz, pomógł mi dużo taki Dawid, no nie, który mi w ogóle powiedział o tym konkursie. I on tam zadzwonił do tego rezydenta, bo oni tam się znają, no nie, tego Igora, tam Igor Goryl. No i tam wiesz, zaczęli tam, no i powiedział mu, że jestem spoko chłopakiem, coś tam ogarniam, no nie, że tam w razie czego, to jakby coś tam się działo, to żeby tam powiedział kilka ciepłych słów, że mnie zna, coś tam, że nie będę żałować. No i on tam, wiesz, troszkę podsmarował, no i już lepiej to wyglądało w klubie, no nie, wiesz, byłem bardziej jakby, od razu byłem bardziej oglądany niż inni uczestnicy, no nie?
Kasiora też będzie wpadała.
No, kasiora to akurat jest mniej ważna, ważne, żeby tam wiesz, ważny jest klimat i to, jacy są ludzie, a ludzie są tam przez zarąbiści. Na ostatniej imprezie mnie uchlali. Tak więc, no, wesoło.
Dobra, słup zrobiony.
No dobra. No i tak my już kończymy akurat odcinek. Więc kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Farminga Simulator 13. Może już będzie Marian, a może nie będzie Mariana. No zobaczymy. Tak więc czekajcie. Zapraszajcie znajomych, no i udostępniajcie filma, komentujcie. Co byście chcieli jeszcze zobaczyć u nas na farmie. Będzie fajnie, tak więc hej, cześć i czołem. I łapkę zostawcie, o, łapkę zostawcie.
Na razie.
Tutaj.